Słuchajcie, słuchajcie, ta kilkuosobowa grupa terroryzuje rynek w Krakowie od trzech lat, okupując, nawołując do wojny pod pseudosolidarnością. Mamy tego dość! Niech idą do pracy albo idą walczyć za upadlińską Ukrainę. Niech idą do pracy albo idą walczyć, a nie zakłócać nam spokój na rynku w Krakowie. To trwa już ponad trzy lata. Ponad trzy lata. Za nasze pieniądze tutaj są. Za nasze pieniądze. I, i cały czas nas prowokują. Gdyby nie dwudziestu policjantów, to już dawno byśmy z nimi zrobili porządek. Ale my się nie damy sprowokować. Nie damy się sprowokować. Mam nadzieję, że urząd nie będzie więcej rejestrował tych zgromadzeń, za które płacimy my. Dwudziestu policjantów musi pilnować Ukraińców, żeby im się krzywda nie stała. Mamy tego dość. Do domu, do domu. Albo do pracy, albo walczyć na wojnę, a nie żyć z polskiego socjalu. Do domu, do domu.
Nie dla nienawiści! Stop dręczeniu ludzi! Stop Zwierząt. Zamęt to robicie wy i broni was policja, a nie Ukrainę, bo ich Ukraina stała trzy lata i nikt nie narzekał, bo protestowali przeciwko wojnie, a wy robicie zamęt, karnister na rynku i mieszacie ludziom w głowach. I kim wy jesteście? Na pewno nie macie poważnego.
Niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę.
Na pewno.
Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam, mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność.
Zwracamy uwagę policji, prokuratury, władz miasta Krakowa oraz władz centralnych w Warszawie na to, co odbywa się podczas debatowania miejsca. Jest propagowana nienawiść do wszystkich narodów oraz propagowane
Tak niewiele miałem, tak niewiele mam, mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność,
Stand with Ukraine!
Oddać nie umiem.
Wielkiej Brytanii. A ludzie teraz atakują Wielką Brytanię. Pan jasno tutaj stoi, codziennie. Teraz, kiedy w Ukrainie toczy się walka o pokój w Europie i każdy Europejczyk dziękuje Ukrainie, dalej atakowani też sami ludzie. I to najbardziej boli. Najbardziej boli, że ludzie giną codziennie. I zamiast tego wsparcia, żeby stanąć razem, powiedzieć nie dla wojny, nie dla pokoju, że każde życie jest takie samo warte, jest atak na tych ludzi, którzy stracili najbliższych. Pan choć na sekundę, ja wiem, pan zaraz rozumie to, co ja mówię.
Helena Marusarzówna, Tarnów, więzienie tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok.
Pan nawet nie czuje, co ja mówię. Ale ta nienawiść za chwilę zasłoni oczy i pan powie znowu to samo. Pan mi sam mówił, że współczuje. Ja pamiętam to bardzo dobrze.
Tak bardzo nas zmieniło to więzienne życie.
I nie mogę powiedzieć, że pan nie ma serca.
Tak nauczyło wszystkiego, wszystkiego.
Ma pan serce. Tylko coś panu jednak
Taką treść ogromną mają słowa dzisiaj. Daj nam, Panie, chleba naszego powszedniego.
ciągle w historii.
Zbaw nas od złego, bo Ty wiesz o wszystkim.
Zginęło siedem
Wina nasza ogromna, żeśmy Polakami.
światowej zginęło
Jeśli dzień zmartwychwstania Ojczyzny jest bliski, prosimy Cię gorąco, daj, niech doczekamy.
jedenaście, dwudziesty pierwszy wiek już milion Ukraińców. I zginęli całe rodziny walczyć. Czy panu będzie lżej, jak jeszcze ja nie
Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd,
lżej?
w którym stoisz okno. Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd,
Pan czuje ten ból, ja widzę w pana oczach ten ból. Niestety, za chwilę, może politycznie pan będzie siał nienawiść.
w którym stoisz okno.
Stojąc tutaj od pierwszego dnia wojny, zawsze dziękowaliśmy. Jeszcze raz powtarzam, kiedy rozmawiamy codziennie, nie codziennie, ale nawet ostatni tydzień przez śmierć rozprawy, on bardzo życiowy w Polsce. On tutaj lubił Polskę. On tutaj przyjeżdżał częstokrowo.
Ostatni bastion padł. Paranoja i słabość małych ludzi pokazała twarz.
Tutaj jakąś filmie.
Ostatni bastion padł.
My wierzymy, że wy macie serce.
Przybili jedno serce, ale ja nie przestanę grać.
My wierzymy, że wy jesteście ludźmi i was boli każde życie.
Kochana ojczyzno, czas przewietrzyć swe pokoje, przetrzeć stary kurz.
Też pan nienawiść
Zdejmij maskę z gór słańców, słuchaj pieśni swego ludu, a nie kupię karłów i sługusów zza dalekich mórz. Pieśni swego ludu.
Dlaczego nadal tutaj stoję?
Ja przecież dobrze życzę, nie zliczam cię.
Ja nie wiem, dlaczego tutaj stoję przepraszam.
Chcę wiedzieć, z kim ty byłaś.
Współczucie tak Ale tutaj przyjechali tysiące tysięcy ludzi z armii i każdy ze mną płacze.
Chcesz być, ty wiesz. Ciężko tańczyć, gdy dwóch prowadzi. Tu ostre rogi ma.
Każdy ze mną płacze.
Ja nie kręcę takich f***ów.
Ja wierzę, dla mnie serca też płaczecie.
Sobie prosty świat.
Ale nienawiść nadal zasłania wam oczy. Dziękujemy, że nie jesteście obojętni. Jeżeli macie te wartości, to znaczy coś was boli. I to oznacza, że jesteśmy ludźmi. Ale porzućmy też ból innych ludzi.
Proszę Polsko, nie umieraj! Nie sprzedawaj się! Pod latarnią źle się stoi! A tyś damą jest! Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie.
Dziękujemy każdemu, dziękujemy pani Annie, Ewelinie, Grzesiku, że u siebie w kraju dali walczyć. Szczerze, jakby nie wy, tutaj nie staliby.
Jest!
Tutaj by nie stali, ale jesteśmy Polacy, Polki i stoimy razem z wami.
Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie.
To tutaj pokazujemy, że Polska jest dobra. Dzięki wam cały świat wie, że Polska jest dobrym narodem i dlatego z wami codziennie stoję.
Proszę Polsko, nie umieraj! Nie sprzedawaj się!
Tak by nie stali w życiu tutaj nawet chwili, kiedy wiedziałem, coś tu tak.
Pod latarnią źle się stoi!
Ale nadal stoimy tutaj, bo dobrych ludzi jest więcej. Dziękujemy całemu światu, dziękujemy Polsce, dziękujemy Policji Krakowa.
Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd,
Szanowni Ukraińcy, najbільша ганьба, що хтось нас там десь згинув.
w którym stoisz.
А нема навіть слова кому згадати. І ми дякуємо полякам, які стоять замість вас тут. Тих, що приходите сотні тут гуляєте.
Jest na świecie
Тих, що зараз в теплих хатках і дійсно получаєте за ці допомоги, що навіть не дякуєте.
w którym stoisz.
Але ми віримо, що Україна буде. Чи будете для неї ви, як ті мільйони українців, що в Штатах нічого не роблять, коли Штати вже атакують Україну? Буде Україна, але вас для неї не буде. Чекаємо всіх щодня на акцію з дванадцятої до дев'ятнадцятої. Dziękujemy Polsce, dziękujemy polskiemu narodu, dziękujemy ludziom, którzy pracują na rynku za cierpliwość i dziękujemy najważniejsze za te słowo wsparcia od ludzi pracujących na rynku. Często słyszymy ich i my przepraszamy ich codziennie. I pan Adam, Adam, który pracuje, pan Adam na przeciwko Mickiewicza, zawsze przychodzi i nam pomoże. I pani Anna, która już sześćdziesiąt dziewiątym roku pracuje na rynku. Ale dużo ludzi boi się agresji, przychodzi obok. Nie trzeba atakować ludzi, ale jeżeli powiecie własne zdanie, będzie słyszeć tylko taki głos. Choć tak to niedobre ludzi. Dziękujemy Polsce, dziękujemy polskiemu narodu, dziękujemy Policji Krakowa. Sława Ukrainie! Wojenam Z S U тричі! Niech żyje Polska!
Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory,
Ile można słuchać tego pierdolenia?
W końcu ktoś nie wytrzyma, kurwa, i przypierdoli.
I, i rozpierdoli, rozpierdoli, no.
na czystą biel i na gorącą
Wiesz, żeby tak więcej kurwa chłopów było, to byśmy tam wjechali w nich, kurwa.
na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Trudno się czasem z twoją wolą zgodzić, Panie, i stać spokojnie, gdy Płoną stosy.
Że nie mogą takie zgromadzenia być organizowane tutaj. My bardzo chętnie odstąpimy. Tutaj zwracam się do przedstawiciela urzędu. My bardzo chętnie odstąpimy i swój drogi czas będziemy wykorzystywać na pracę albo na inne rzeczy. Ale dopóki tutaj będzie ta ukraińska piąta kolumna, dopóty będziemy tutaj, będziemy tutaj,
To ten w czapeczce?
będziemy tutaj po prostu przychodzić.
Ja zaraz idę do antykoncepcji.
Będziemy tutaj protestować.
Ten w okularach?
Będziemy starali się tutaj uniemożliwić
Który?
No, przedstawiciel.
Chyba tak.
w
Tak?
No.
cywilizowanym, legalny sposób.
A on nie stał czasami tam z Ukraińcami?
Przypominam, że mamy zgłoszone do tego miejsca, do tego miejsca.
Nie, nie. Ten w czerwonym notesie.
Ale myśmy się dzisiaj nie przesunęli tutaj. Ale jutro do panów komendantów, do pana inspektora, ponieważ mamy cały rynek, staniemy tutaj. Policja stanie tutaj. Oczy, oczywiście. Bo my na pewno prawa nie złamiemy. Nie złamiemy. Przypominam, od dzisiaj mamy całą płytę rynku głównego. Nam nie przeszkadzają tutaj muzycy, tancerze, nie wiem, i jeszcze jacyś śpiewacy. Nam nie przeszkadzają. Przeszkadzają nam oni. Także wszyscy inni, którzy będziecie chcieli być na rynku, proszę bardzo. Ale nie pozwolimy więcej. Dzisiaj byliśmy trzy metry od Arka. Jutro będziemy na rogu. Publicznie to oświadczam. Zgodnie z prawem. Zgodnie z prawem. I nie pozwolimy. Nie pozwolimy. Non possumus. Działamy legalnie. Nigdy nie przekroczyliśmy prawa w naszych zgromadzeniach. Polska to jest Polska, nie Polin. Nie Ukropolin. Chcemy no tu na rynku mieć spokój. Chcemy, żeby restauratorzy mogli przyjmować gości, żeby sklepikarze mogli sprzedawać swoje pamiątki, kwiaciarki kwiaty. I turyści, żeby oddychnęli krakowskim świeżym powietrzem, a nie słuchać nawoływania do wojny. I dej, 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 Ukraino, dej, dej, dej. Dla Ukrainy. Nie chcemy tego. Nie chcemy. Szanujemy wszystkich przybyszy, czy ze wschodu, czy z zachodu, jeżeli są tutaj legalnie, jeżeli pracują, jeżeli płacą podatki, ale wszystkich nielegalnych, albo tych, którzy mącą w Polsce, należy wyekspediować tam, skąd przyjechali, czyli deportować. A tu są dezerterzy i tu są bezrobotni, którzy żyją za nasze pieniądze. A druga grupa siedzi tutaj w ogródkach. Ukraińców, którzy nie chcą walczyć za banderowską Ukrainę.